Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kamikadze, a dzisiaj omówimy sobie transfery. Mamy Trymbiego, który wyjeżdża do Brazylii, mamy nowe Fnatic, tak więc bez przedłużania zapraszam do oglądania. A zaczniemy sobie od Fnatic, które robi zmiany dwie. E, za Juna wchodzi mikyx e, i na A D carry za Noaha wchodzi Upset. E, no o ile transfer Mikyxa jest tutaj no chyba największą taką bombą, jeśli chodzi o Fnatic, e, to w przypadku Upseta jest jednak dosyć kontrowersyjnie. E, jednak jest, jest trochę osób, które uważałyby, że Noah byłby po prostu lepszym strzelcem. Upset jest takim no, kontrowersyjnym dosyć zawodnikiem. Jego ostatni rok, pomimo że skończył się nawet nieźle, czwarte miejsce dla Karmine Corp w Summer Splicie, to jednak Upset grał przez cały ten rok i tam były dwa razy dziesiąte miejsca, tak więc no, ostatni rok raczej bardziej nieudany niż udany. Co do Mikyxa, no to oczywiście duży transfer z G dwa, e, cał-, mistrz Europy, chyba no, najlepszy support Europy w tym momencie, e, raczej bez takich większych kontrowersji, chociaż no, troszeczkę może było to dyskusji między Junem, e, którego zmieniał między Alvaro może, może Labrowem, ale raczej mikyx taki top jeden, raczej taki naj, chyba taki najbardziej popularny, jeśli chodzi o stawiony na tego top jeden. E, W każdym razie, co ja myślę o tych transferach? Myślę, że to nowe Fnatic będzie dużo lepsze od poprzedniego. Upset jest tutaj bardzo kontrowersyjnym wyborem, ale myślę, że w tym rosterze po prostu wypali. I naprawdę myślę, że w końcu dostaniemy Fnatic, które dowozi to, czego byśmy od nich oczekiwali. Poprzednie lata Fnatic, poprzednie splity, poprzednie lata, mieliśmy takie Fnatic, które było ciągle takim drugim, drugim miejscem. Między Fnatic a G dwa nie było jakiejś większej rywalizacji. Za każdym razem to po prostu e, Fnatic trafiało do finału, znaczy no prawie za każdym razem Fnatic trafiało do finału razem z G dwa, ale no to G dwa wchodziło z takiej perspektywy zdecydowanego faworyta e, i raczej mało kto w ogóle stawiał na Fnatic, raczej to było takie, no miejmy nadzieję, że w końcu się postawią. E, mam wrażenie, że ten, e, że to Fnatic się postawi. Dalej uważam, że będą zdecydowanie gorsi od G dwa, ale uważam, że w tym momencie z Upsetem i Mikyxem zobaczymy dużo więcej walki. E, Upset, no jak już mówiłem, jest kontrowersyjnym zawodnikiem, wielu ludzi mu nie ufa, ale wydaje mi się, że w tym rosterze z Mikyxem na suporcie będzie po prostu dowoził poziom. Poprzednio jakby jakość jego supportów nie była najlepsza. O ile dobrze pamiętam, to grał z Kaiserem w Vitality, grał z Targamasem w Karmine Corp. No to nie są raczej czołowi suporcie, w tym momencie dostaje Mikyxa, czyli no jednego z lepszych po prostu. I wydaje mi się, że z takimi zawodnikami takiej klasy, Oscarinin, Razork, Manoj to są bardzo dobrzy zawodnicy i z Mikyxem na suporcie ten Upset będzie po prostu dowoził i to nie będzie ten taki Upset K D A player, którego widzieliśmy w poprzednim roku w Karmine Corp i w sumie w każdym roku, kiedy po prostu Upsetowi nie szło. Wydaje mi się, że tutaj będzie jakby dużo więcej walki i zobaczymy tego pozytywnego Upseta, który może, którego może co niektórzy pamiętają, czy to z Fnatic, czy to z innych drużyn. No ja jestem bardzo usatysfakcjonowany tym Fnatic i wydaje mi się, że to jest naprawdę porządny roster, murowane top dwa dla mnie. Skoro już była mowa o Fnatic, to może teraz troszkę o starym botlane Fnatic, który w tym momencie trafi nam do GiantX. Noah wraz z Junem dołączą tutaj no jako ten duo botlane. Dodatkowo mamy też zmianę na topie i na dżungli. Na topa dołączy Lot, jest to zawodnik z teamu Go, który jest z L F L-a, w poprze- na poprzednim E M E A Masters zrobił tam półfinały. W samym regionie radzili sobie nieco gorzej, ale no E M E A Masters to było to top cztery. I Closer, który dołączy do nas z Karmine Corp. I co do tego składu mam troszkę takie mieszane uczucia. Wydaje mi się, że to będzie upgrade dla GiantX, że chyba na każdej roli możemy tutaj zobaczyć upgrade. No co do tego topa nie jestem pewien, ale to też no Lot nie ma jakiegoś bardzo dobrego zawodnika do zastąpie-, zastąpienia, więc myślę, że sobie poradzi. E, Jackies jako jedyny zostaje. Myślę, że no na dżungli e, raczej Closer też jest upgrade'em, ale wydaje mi się, że taki największy upgrade to będzie właśnie Noah z Junem e, na bocie. E, jednak wydaje mi się, że tak patrząc na ten botlane, jak on wyglądał we Fnatic, to w GiantX będzie on wyglądał nieco gorzej i wydaje mi się, że z gorszymi teammate'ami po prostu te e, wady Noaha głównie tutaj wypłyną trochę bardziej na światło dzienne e, i to GiantX to, to nie będzie jakaś taka topowa drużyna, ale myślę, że taki, takie solidne piąte, szóste miejsce, no coś takiego, może czwarte, jak dobrze pójdzie, to ta drużyna się właśnie no, tam mniej więcej w tych rejonach upla-, uplasowuje. Też co do GiantX, to dużo było odnośnie potencjalnego Jankosa w GiantX. Jeśli chodzi o leaki, jakie wypłynęły, to podobno GiantX nie było stać na, na Jankosa, ale sam Jankos odniósł się do tego na streamie i powiedział, że no tak jak on to mówił, że jakby pieniądze też są ważne, ale on nie tylko na pieniądze będzie patrzał, więc po prostu no o ile ja dobrze zrozumiałem tą wypowiedź, no to Jankos, Jankos jakoś po prostu nie wierzy aż tak bardzo w ten skład. Mm, E, troszkę szkoda, bo z Jankosem myślę, że to by była zupełnie inna historia. Myślę, że gdyby tutaj skoczył zamiast Closera, to e, ten team biłby się o wyjazd na Worldsy, ale no bez Jankosa wydaje mi się, że to jest taki e, no średniak, taki no najbardziej średni średniak, jakiego uświadczymy. E, jeszcze nie znamy wszystkich składów, będzie pod koniec jakby podsumowanie, więc tam jakby to trochę bardziej ułożę. E, ale w każdym razie no to GiantX podoba mi się, ale raczej nie będzie nic, e, nie będzie to nic szałowego. A na koniec tytuł odcinka, miniaturka, czyli Trymbi. Trymbi e, pojedzie do Brazylii i dołączy do Vivo Keyd Stars V K S. E, I co to jest za drużyna, bo tutaj jakby no bardziej kontekst trzeba przedstawić, no bo mało kto się raczej interesuje Braz- Brazylią. E, V K S to jest drużyna, e, która jest jedną z czołowych, jeśli chodzi o obecną Brazylię. Zajęli oni w ostatnim splicie drugie miejsce za Pain Gaming, które możecie kojarzyć, bo byli w tym roku na Worldsach. I Trymbiego do tej Brazylii sprowadził były, jego były trener z Heretics, czyli C L, C L, nieważne jak to się czyta. W każdym razie tutaj warto też nadmienić, że obie Ameryki będą miały mocno zmieniony format rozgrywek i będą dwie federacje, jedna będzie północnoamerykańska, druga południowoamerykańska. I Trymbi w tej południowoamerykańskiej będzie grał i między tymi obiema Amerykami będzie po prostu też rywalizacja. Ja nie chcę tutaj dokładnie omawiać formatu. Tutaj polecam po prostu obejrzeć odcinek o L C S-ie, ale w każdym razie jeśli chodzi o wyjazd na Worldsy, bo to jest tutaj najciekawsze, obie, oba regiony, Północna Ameryka i Południowa Ameryka, będą miały jednego slota dla mistrza i drugiego slota potencjalnego będą się, będą się między sobą bili. Więc z Brazylii możemy zobaczyć potencjalnie dwie drużyny, a no V K S już jakby, no już split temu byli, mieli drugie miejsce, wcześniej mieli też trzecie miejsce w regular sezonie, też sobie dobrze radzili, więc to jest drużyna, którą potencjalnie możemy zobaczyć na Worldsach, jest na to duża szansa. W tym momencie sprowadzają Trymbiego. No ja nie powiem wam, kim są jego współgracze, ja nie powiem wam, e, jakie tam w ogóle zmiany zachodzą, no bo po prostu nie mam pojęcia, w ogóle dokopanie się do czegoś takiego e, byłoby sporym dla mnie wyzwaniem i nadrobienie w ogóle całego tego regionu, ale myślę, że jeśli to jest drużyna z topki i ona w tym momencie bierze Trymbiego, no to raczej nie spadnie jakoś mocno poza tą topkę, a na pewno będą duże szanse, że jakby znowu zobaczymy tą drużynę właśnie jako topkę swojego regionu.
E, I że zobaczymy potencjalnie Trymbiego na Worldsach właśnie w ramach e, tej brazylijskiej drużyny. E, ale to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze transfery. E, wielu z Was pyta o Jankosa. Co do Jankosa, jego losy dalsze są dalej nieznane, tylko Rogue w tym momencie nie ma dżunglera, e, ale prawdopodobnie nie będzie to Jankos, e, z tego, co, z tego, co można <laughs> wywnioskować po prostu po jego wypowiedziach. E, raczej Jankos następny split przesiedzi po prostu, no nawet nie na ławce, bo już nie jest pod kontraktem, ale po prostu następny split, w następnym splicie po prostu nie zagra. Będzie też filmik na jego kanale, który jakby wyjaśni troszkę całą sytuację, e, więc na to wszyscy będziemy czekać. E, Ja mam, ja wam więcej nie mam do powiedzenia. E, Dzięki za dzisiaj, like, sub, dzwon, Twitter w opisie e, i słyszymy się już niedługo, mam nadzieję, że z informacją o to, o Jankosie, o Rogue e, i całej reszcie, której jeszcze nie miałem okazji omówić. Tak więc dziękuję wszystkim, no i na razie.